Local Trends w październiku w Poznaniu będzie okazją do omówienia różnych aspektów gospodarki lokalnej z punktu widzenia, jak się wydaje, nowej sytuacji finansowej, która jest przed nami, jeśli zostaną wprowadzone zapowiedzi związane z tak zwanym Polskim Ładem. One stworzą wyzwania. Będzie trzeba zmienić lokalną politykę finansową. Będzie trzeba spróbować uzyskać lepszą wydajność na przykład podatku od nieruchomości, co umożliwią przede wszystkim oczekiwane zmiany w gospodarce przestrzennej. Będzie trzeba przygotować się na trochę inną politykę kredytową i zarządzanie długiem odpowiednie, zintensyfikować swoje działania związane z szukaniem źródeł pozabudżetowych na finansowanie niektórych przedsięwzięć.